Sławomir Mentzen otwiera przed nami nieznany rozdział swojej historii. Z niezwykłą szczerością mówi o swoich niemieckich przodkach. To opowieść o tożsamości, o trudnych, ale potrzebnych rozmowach na temat relacji polsko-niemieckich, o historii, która wciąż wpływa na naszą teraźniejszość. Posłuchaj, subskrybuj, bądź na bieżąco.
Mhm. Toruń to najpiękniejsze miasto na świecie?
To zależy, jak oceniać. Na pewno jest to miasto, z którym jestem najbardziej związany, bo w Toruniu mieszkam od urodzenia, poza półrocznym epizodem w Krakowie. Więc jestem bardzo związany z Toruniem, bardzo lubię Toruń, bardzo podoba mi się to miasto, uważam, że się w nim świetnie żyje i tak jestem lokalnym toruńskim patriotą.
A co jest najpiękniejszego w Toruniu? Co pan by powiedział osobie, która przejeżdżała przez Toruń, nie zna tego miasta? Co powinna w pierwszej kolejności zobaczyć, obejrzeć?
Znaczy z całą pewnością najładniejsza jest Starówka. Toruń miał wielkie szczęście, że nie został zburzony ani w czasie pierwszej, ani w trakcie drugiej wojny światowej, więc Starówkę mamy przepiękną i autentyczną, czego niestety nie można powiedzieć o wielu innych polskich miastach, takich jak Wrocław chociażby, czy Gdańsk, czy Warszawa. Toruń miał inny problem. Toruń stał się twierdzą w XIX wieku i został otoczony fortami, przez co nie mógł się rozwijać. I jak się wchodzi do Torunia, znaczy jak się mieszka w Toruniu, to widać, że jest to trochę dziwne. Bo na przykład jak pan redaktor doskonale zna chociażby Kraków. Mamy Stare Miasto w Krakowie, potem mamy Planty, potem mamy te obwodnice tych pisarzy, poetów i tam dalej są kamienice, tylko że troszeczkę nowsze niż te na Starówce. A w Toruniu nagle są planty, ale za plantami są budynki z XX wieku, ponieważ w XIX niestety, kiedy te miasta się rozwijały, to rozwój Torunia był zablokowany z powodów militarnych. Toruń został przerobiony na twierdzę. Więc niestety poza przedmieściem bydgoskim i pięknym parkiem bydgoskim w Toruniu brakuje tej zabudowy z XIX wieku.
Skąd to nazwisko Mentzen? Bo to nie jest polskie nazwisko.
Po moim ojcu.
No, podejrzewam, że po pańskim ojcu. A skąd u ojca to nazwisko?
Nie uwierzy pan redaktor, ale po jego ojcu.
<laughs> No dobrze, a skąd ojciec jego ojca wziął to nazwisko?
Jeszcze sprzedam panu informację, że nawet mój syn też się tak samo nazywa.
Super, podejrzewam, ale tak już poważnie, jest to nazwisko pochodzenia niemieckiego?
Oczywiście, że tak. Cała historia wzięła się stąd, bo moja rodzina od strony ojca pochodzi z okolic Tucholi. I tam mieszkali jeszcze w XIX wieku. I mój pradziadek, Mentzen, pojechał na pierwszą wojnę światową na front wschodni walczyć za Kaisera z carem i zginął. Natomiast zanim zginął, zdążył spłodzić dzieci z Polką. I teraz pomijając tam, no, główna historia dotyczy, którą dziennikarze się interesowali, mojego dziadka oraz jego brata. Dziadek był Józef, brat był Hans. I teraz ich los się bardzo dziwnie potoczył, ponieważ byli w podobnym mniej więcej wieku, tam nieduża różnica wieku była pomiędzy nimi. Natomiast Józef stał się Polakiem w tym czasie, w dwudziestoleciu międzywojennym, natomiast Hans był dalej Niemcem. No i to był mniejszy problem do momentu wybuchu wojny, natomiast
Ale obaj mieszkali na terenie Rzeczypospolitej, tak?
tak, Natomiast no w okolicach Tucholi.
Mhm.
Natomiast większy problem był po wybuchu wojny, ponieważ mój dziadek jako Polak, znaczy urodzony jako Niemiec, natomiast który z decyzji, z wyboru został Polakiem, no wstąpił do wojska polskiego, walczył w bitwie nad Bzurą, potem miał bardzo różne perypetie, na podstawie których można by książkę nakręcić. Był w AK, był partyzantem, po wojnie trafił na wiele lat do celi śmierci, z jednego więzienia uciekł, ale go złapali.
W więzieniach stalinowskich przebywał?
10 lat. Z tego powodu różnica wieku pomiędzy moim ojcem a jego starszą siostrą jest 10-letnia, ponieważ niestety no, tak historia się potoczyła, że wiele lat spędził w celi w ubeckim więzieniu.
A ten jego brat?
A jego brat miał inną historię, ponieważ czuł się Niemcem, w związku z czym wstąpił do Wehrmachtu, walczył na Krymie z Rosjanami, robił różne złe rzeczy, bo był Niemcem, takim, to nie był dobry człowiek. No a po wojnie gdzieś tam wyjechał do Niemiec, kontakt się z nim urwał.
A pan miał możliwość rozmowy z dziadkiem?
Nie, zmarł wiele lat przed moimi urodzinami.
Mhm, mhm.
Natomiast uważam, że był polskim bohaterem. Jestem dumny z tego, co robił w trakcie II wojny światowej.
Czy to, że w jakimś sensie wpłynie w panu trochę krwi niemieckiej, tam gdzieś w przodkach, ma znaczenie dla tego, jak pan patrzy na politykę Polski wobec Niemiec?
Absolutnie żadnego. Czuję się stuprocentowym Polakiem.
A jak pan by jako prezydent ułożył relacje z Berlinem? Czy uważa pan, że Berlin to jest nasz wróg, przeciwnik czy sojusznik? No bo jesteśmy razem i w NATO, i w Unii Europejskiej.
Na pewno to jest nasz sąsiad i natomiast cała sytuacja jest bardzo skomplikowana. Nie da się mówić teraz o Niemczech w oderwaniu od Unii Europejskiej, w oderwaniu od Stanów Zjednoczonych, w oderwaniu od Rosji. Ta sytuacja jest bardzo złożona i to jest jeden z elementów całej tej bardzo skomplikowanej i w sumie układanki, która tak naprawdę nie wie domo, gdzie się dalej potoczy.
Ale uważa pan, że powinniśmy grać z Niemcami, czy raczej powinniśmy być wobec nich nieufni?
Z całą pewnością powinniśmy być względem Niemców nieufni. Polska ma tak naprawdę dwa państwa, które są w stanie zagrozić naszej egzystencji, naszej niepodległości. No są to oczywiście Niemcy i Rosja. Jesteśmy w tym położeniu między Niemcami a Rosją. 1000 lat na razie tu wytrwaliśmy. I tak, z Rosjanami tak naprawdę mieliśmy znacznie więcej problemów niż z Niemcami. Były przecież całe wieki, kiedy nie mieliśmy żadnej wojny z Niemcami. Natomiast zwłaszcza niestety po wyhodowaniu sobie Prusów sytuacja troszeczkę się zmieniła. Natomiast z całą pewnością obydwa te państwa są poważne państwa, to są silne państwa, które ciążą ku sobie. I dla Polski bardzo złą sytuacja jest wtedy, kiedy Niemcy mają dobre relacje z Rosją, bo zwykle potem mają je kosztem Polski.
Czyli paradoksalnie wybuch pełnoskalowej wojny na Ukrainie sprzyja Polsce, dlatego że doszło wtedy do załamania relacji Moskwy z Berlinem.
Czy to jest pytanie, do jak dużego doszło załamania?
No, gazociąg Nord Stream 2 nie działa.
Bo no nie działa dlatego, że ktoś go wysadził, a nie dlatego, że Niemcy chcieli go zamknąć. No zwracam uwagę, że Nord Stream 2 został otworzony na parę miesięcy przed atakiem Rosji na Ukrainę. Wydaje się, że to był warunek konieczny, żeby w ogóle doszło do tej napaści. No i siłą rzeczy Niemcy są elementem Nord Stream 2, tak? To znaczy to, że doszło do tego zbliżenia z Rosją, że oni te dwie rury położyli pod Bałtykiem, umożliwiło Rosji agresję na Ukrainę. Pamiętajmy też, jak niemieckie elity się zachowały zaraz po wybuchu wojny, te słynne już hełmy, które Niemcy chcieli wysłać Rosjanom, to zablokowanie Brytyjczykom przelotu z bronią nad terytorium Niemiec to nie był przypadek. Natomiast rzeczywiście w pierwszych dniach po wybuchu wojny społeczeństwo tak zareagowało niemieckie antyrosyjsko, że władze niemieckie nie miały wyboru i retorycznie wycofały się z tego sojuszu i wydawało się, jeżeli ktoś brał na poważnie niemieckich polityków tego, co mówią, że zmieniły swoją politykę. Natomiast jest to nieprawda. Firmy niemieckie dalej handlują z Rosjanami. To chyba u pana może nie wszystkie, natomiast jeżeli widzimy,
Ale nie wszystkie chyba. Mnóstwo się wycofało jednak.
że import drewna chyba z Kirgistanu, tak, do Niemiec wzrósł o 1 000 000%, no to pytanie, czy jest to drewno i czy na pewno z Kirgistanu, czy być może jednak z Rosji.
Gdyby pan miał się określić wobec Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego w sprawach relacji z Niemcami, to czym pańska polityka jako przyszłego prezydenta by się różniła od spojrzenia Kaczyńskiego i Tuska na Niemcy?
Z mojej perspektywy polityka rządu Donalda Tuska jest ewidentnie polityką proniemiecką. To znaczy on wydaje się, ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że bardziej dba o interes niemiecki, a nie o interes polski.
Ale pan złośliwy nie jest.
Staram się nie być. Czasem mi się zdarza.
Czyli pan tak nie powie.
Czasem mi się zdarza, bo jednak czasem ta moja złośliwa natura wygrywa. Jeżeli widzę takie sytuacje jak zablokowanie budowy CPK, jeżeli widzę, że
No nie ma zablokowania budowy. Jest chyba troszeczkę ograniczenie tego projektu.
ograniczenie, wydłużenie, zmienienie charakteru, nie wiadomo kiedy on powstanie i czy powstanie. Nie da się uczciwie powiedzieć, że rząd Donalda Tuska robi wszystko, co może, żeby CPK powstał w terminie. Mam wrażenie, że jest to zupełnie oczywiste. Premier Tusk toleruje to, że Niemcy podrzucają nam tysiące swoich nielegalnych migrantów, absolutnie nic z tym nie robi.
Ale mówi pan o podrzucaniu tysięcy nielegalnych imigrantów, a ja ostatnio widziałem takie dane podane przez ministra Siemoniaka, kilkaset osób, tak naprawdę 600 w stosunku do 900 zarządów PiSu.
9 tysięcy w 2024 roku. Jeszcze raz, 23 rok, 23 przypadki, 24 9 tysięcy przypadków. To są dane, do których ja dotarłem.
No dobrze, a wracając do Kaczyńskiego i Tuska, a i Niemców.
Polityka Kaczyńskiego jest troszeczkę histeryczna. To trochę przypominanie sobie co kilka lat, że teraz to już na pewno dostaniemy to reparacje od Niemiec, nie wydaje mi się poważne, bo
Histeryczna. Czyli pan by zrezygnował z podnoszenia tego postulatu?
tego nie powiedziałem, natomiast nie podnosiłbym go w taki sposób.
A w jaki?
Jeżeli chciałbym coś od Niemców, no to postawiłbym te warunki, ale miałbym w głowie jakąś ścieżkę dojścia do realizacji tego postulatu.
A te...
Wbrew pozorom najbardziej realny w tym momencie plan odzyskania reparacji od Niemiec przedstawił Radosław Sikorski, który powiedział, że te czołgi, które wysyłamy na Ukrainę, to jakby je wysłać jednak na Berlin, to może udałoby się jakieś reparacje od Niemców uzyskać.
No dobrze, a te Ten bilans stworzony za rządów PiSu o tym, że te reparacje to jest około 6 bilionów złotych, to miało sens czy nie?
Czy dobrze mieć to policzone, żeby wiedzieć w ogóle, o czym będziemy rozmawiać w czasie, kiedy będziemy o tym rozmawiać, natomiast nie ma w tym momencie warunków ani możliwości do odzyskania tych reparacji od Niemiec, na czym oczywiście ubolewam.
Panie pośle, odrabia pan lekcje z dziećmi?
Tak, nawet wczoraj odrabiałem.
Z jakich przedmiotów?
Wczoraj pomagałem synowi z językiem polskim, natomiast zwykle robimy w ten sposób, że ja pomagam dzieciom z matematyką i angielskim, a moja żona z polskim i innymi przedmiotami humanistycznymi.
A jak pan ocenia te zmiany, które nastąpiły rok temu w polskich szkołach, czyli w pewnych segmentach wiekowych nie ma prac domowych?
Moja szkoła na szczęście nie przejęła się absolutnie pomysłami pani Nowackiej, więc moich dzieci to nie dotknęło, mają normalne prace domowe.
Czy uważa pan, że prace domowe mają sens i Ministerstwo Edukacji popełniło błąd, rezygnując
Tak. Nie wiem, czy błąd, być może ich celem było obniżenie jakości nauczania w Polsce. Nie wiem, co siedzi w głowie pani Barbary Nowackiej, natomiast uważam, że rezygnacja z prac domowych nie jest niczym dobrym.